Witajcie dzisiaj na szybkości żniwa. Po żniwach jadę do urzędu, a na wieczór będę talerzować kawałki, których nie zrobiłem poza kamerą. Kurde, sąsiad Bartek też jedzie już na pole. Ciekawe, kto mu będzie młócić. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie padać, bo przez około trzy dni pada i no. Robota stoi w miejscu. Chciałbym jak najszybciej skończyć te żniwa, póki jakaś tam pogoda jest. Ciekawe, czego Grzesiek wjechał pierwszy do Bartka. Przecież było mówione, że pierw do mnie wjeżdża. E, sąsiad, czego Grzesiek u ciebie pierw kosi? Przecież nie byłeś u niego zamawiać wczoraj kombajnu?
Spokojnie, majster. Dzisiaj z rana podjechałem i powiedziałem Grześkowi, że zezwoliłeś, żeby pierw do mnie wjechał.
O ty cwaniaku, jeszcze będziesz czegoś chciał. Mogłeś mnie przynajmniej uprzedzić. A tak to teraz będę czekać jak głupi, bo ty wpadłeś na pomysł. E, szkoda gadać. Panie Grzegorzu, czemu pan się zgodził, żeby pierw wjechać do Bartka, a nie do mnie?
No witaj, Marian. Wiesz, no podjechał do mnie i powiedział, że się zgodziłeś. Mogłem do ciebie zadzwonić, ale śpieszno mi dzisiaj, bo chcę te swoje pola wymłócić, póki dobra pogoda. Jeśli chcesz, to mogę na szybko po tym polu Bartka zajechać i skosić twoje, ale w zamian jedziesz do mnie na odrobek, jeśli nie zdążę swoich obrobić.
Alex K.
Yo, pump this party.
And when the rain begins to fall, you ride my rainbow in the sky. And I will catch you if you fall. You never have to ask me why. When the rain begins to fall, I'll be the sunshine in your life. You know that we could have it all, and everything will be alright.
Bring the bass line.
And when the rain begins to fall, You ride my rainbow in the sky, and I will catch you if you fall. You'll never have to ask me why. When the rain begins to fall, I'll be the sunshine in your life. You know that we could have it all, and everything will be alright.
Get your hands in the air. Get, get your hands in the air. Get, get your, get your, get, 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 get your hands in the air. Get this party when the rain comes. Get this party when the rain comes. Get this party when the rain comes. Get this party, get party. Get this party when the rain comes. Get this party when the rain comes. Get this party when the rain comes. Get this party started. Get this party when the rain comes. Get this party when the rain comes. Get this party when the rain comes. Get this party, get party. Get this party when the rain comes. Get this party when the rain comes. Get this party when the rain comes. Get this party started.
And when the rain begins to fall, you ride my rainbow in the sky, and I will catch you if you fall. You'll never have to ask me why. When the rain begins to fall, I'll be the sunshine in your life. You know that we could have it all, and everything will be alright.
Get your hands in the air. Get, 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 get your, get your, get, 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 get. Here we go again.
And when the rain begins to fall, you ride my rainbow in the sky, and I will catch you if you fall. You never have to ask me why.
Nawet ładnie sypie ten owies. Jak będą nasypane te dwie moje przyczepy, to będę zadowolony.
E, majster, rurę mi złóż.
Dobra, panie, już składam. Ile zostało ci jeszcze do położenia dzisiaj oprócz tego mojego?
A sam nie wiem. Chyba z pięciu hektarów na usłudze, a dwóch swojego. Ale jak deszcze przyjdą dzisiaj, to nie wiem, ile skoszę.
Odjadę kawałek z tą przyczepą i się prześpię trochę.
Ja tu już drugi zbiornik nakosił, a ten dalej śpi. Trza go obudzić.
E, to już? Kurde, trochę mi się pospało. Jak już wysypał, to jadę to zrzucić. Trzeba się uwijać, bo nie wiadomo, kiedy deszcze będą. Teraz ino wycofać i zrzucić ten owies. No i jakoś wycofałem. Kurde, gdyby był w tej autosance zsyp, to byłoby dwa razy szybciej. A tak to trzeba łopatować. Tyle dobrze, że jest już na gospodarstwie z dziesięć lat dmuchawa, to nie trzeba na strych z wiaderkami latać. Zaraz z chlewa biorę łopatę i zaczynamy zabawę. Dość szybko się Grzesiek uwinął z tym muceniem. Może zdąży przed burzami trochę hektarów położyć. Podczepiamy i zasuwamy szybko na gospodarkę. Mam nadzieję, że te burze, co na dzisiaj zapowiadali, spadnie prędzej o dziewiętnastej.
Ech, trochę plecy mnie bolą. Trzeba będzie pomyśleć nad zrobieniem zsypu w D czterdzieści siedem, bo w D trzydzieści pięć jest zsyp. Ale został zaspawany, bo był trochę nieszczelny. Jak już wysypałem to zboże, to teraz wypada podpiąć siątkę pod talerzówkę i jechać zatalerzować kilka pól, póki nie pada jeszcze. Ogólnie to tak parę pól już talerzowałem tą talerzówką z moją siątką. I nawet ładnie idzie robota tym zestawem. Siuntka trochę dostaje po garach. Ale idzie i to nawet nieźle. No to sobie już chyba potalerzowałem. Zaraz jak lunie, to będzie rzeka przez wieś. To chyba nie ma sensu już nawet spinać siuntki do talerzówki. Jak będzie padać krótko, to może tak mokro nie będzie i uda się dzisiaj potalerzować. Dziwne, że nie ma ani jednej chmury na niebie. Ale pewnie zaraz już się zaciągnie. Ja się z wami już pożegnam. Do następnego.